Hej, z tej strony Mateusz, to jest kanał o rowerach, podróżach rowerowych nie tylko. Na początku poproszę stałych widzów o łapkę w górę, by dodać wiatru w plecy algorytmowi mojego kanału. Żeby film miał z górki, potrzebuję jak najwięcej lajków. Dzisiaj oczywiście lecimy z takim tematem od widza. Pamiętajcie, piszcie śmiało w komentarzach, co wam na sercu leży, czego potrzebujecie. Ja z miłą chęcią jakiś tam jakiś film zrobię w tym temacie. Tutaj Darek pyta się o Sensę Giulia Supremo Red on Black 105 Di2. Więc lecimy z tematem. Słuchajcie, ja znalazłem sobie w internecie taką oto, na jakimś tam sklepie taką oto ofertę tej Sensy. I powiem szczerze, jakie były moje pierwsze takie pierwsze wrażenia, to były takie, że no, fajny sprzęt, tak, tylko że no trochę drogo, nie? Dlaczego fajny? Dlatego fajny, że ma fajną taką mięsistą, sztywną ramę, tak? Bez jakichś tam udziwnień. Ma wszystko to, co powinien mieć taki, wiecie, rower, taki porządny, nie? Jest na bardzo dobrym sprzęcie, to taka właśnie ciekawostka, bo tu widzę, że jest napisane, że to jest korba Dura-Ace, co jest w sumie nieprawdą, bo w opisie jest wyraźnie, że to jest korba 105, ale dobra, mniejsza o to. Ale no, ogólnie rzecz biorąc, cały rower jest na 105 i ja powiem tak, to jest ogólnie bardzo dobry osprzęt, naprawdę świetny osprzęt, tylko że tu taka trochę mi się śmiać z tego, że napisali, że to jest, wiecie, topowa wersja, zawodniczy, w ogóle i w ogóle masakra jakaś, nie? Znaczy wiecie, bo to zawsze te teksty do tego nie czytajcie, bo to jest taki, wiecie, bełkot po prostu, nie? To jest takie, wiecie, bełkot jakichś tam marketingowców, nie? Więc no nie ma tego co czytać, ale może się bardziej pośmiać, o. Bardziej się można z tego pośmiać, co tu napisali. No w każdym układzie, no jest na tym całym, na tym 105, to jest bardzo dobre. Tylko że wiecie, to jest taka troszeczkę ściema, bo 105 to nie jest topowy osprzęt, do topowego sprzętu to jeszcze mu troszeczkę brakuje. Co jakby nie zmienia faktu, że on jest jakby no bardzo dobrym osprzętem, nie? Tutaj jakby nie ma żadnej wątpliwości, nie? Dobra, więc tak, z takich ciekawostek. Później jakby, czy zwróciłem uwagę na koła, nie mogłem tak się za bardzo dopatrzeć. Miałem takie wrażenie, że to są koła ze szprychami zaginanymi i to był straszny kibel. Teraz wam pokażę, o co chodzi. O, ja miałem wrażenie, że tam są takie szprychy takie zaginane, wiecie? O. Znaczy to już nie patrzcie na tą markę, bo to tam już mniejsza o to chodzi. Chodzi o to, że żeby takie zaginane, miałem takie wrażenie, ale tak naprawdę jak się przyjrzałem dobrze, jak się dobrze przyjrzałem na tych zdjęciach, czy nawet sobie wszedłem na to, co na Sensy i to są dokładnie te same koła, Tak jak sobie zobaczycie z bliska, to są szprychy proste, czyli nie takie zaginane, tylko takie, nie? I te szprychy są zdecydowanie, zdecydowanie, zdecydowanie lepsze, więc to jest jakby na plus w tym rowerze. I dlaczego o tym mówię? Dlatego o tym mówię, że tutaj jakby tak w tym opisie tak się, wiecie, podniecają, że on jest taki sztywny, że on w ogóle nie ucieknie żaden wat, z który rowerzysta wygeneruje, nie ucieknie żaden wat i wszystko pójdzie na koła. Tak się tym podniecają i to tyle pieniędzy, wiecie, na tą ramę przeznaczyli i tak dalej. Tylko że mi się na początku wydawało, że właśnie tam są takie dziadowskie jak za tyle, jak w takim budżecie, nie? Dziadowskie koła z tymi szprychami zaginanymi. No ale nie, ale doczytałem się na spokojnie i jest ok. I rzeczywiście są te szprychy proste. I jeszcze zmierzam do tego, że jeżeli byście szukali, wiecie, takiego roweru powyżej 10 tysięcy, czy już taki, no można powiedzieć, że z wyższej półki, znaczy no ktoś tam zaraz napisze, że to jest półka średnia, nie? Znaczy ja uważam, że to jest półka wyższa, ale nie wiem, albo my jakby wszystko jest takie drogie, albo ja jestem taki biedny. No. <laughs> Także wiecie, możecie właśnie tutaj dołożę, jest taki, będzie link w opisie. Jeżeli chcecie mnie wesprzeć, to możecie postawić mi wirtualną kawę, także nie ma problemu. Link jest w opisie, nie? A teraz garść ogłoszeń parafialnych. Jeżeli lubicie to, co robię i chcecie mnie docenić, możecie już teraz wesprzeć mnie, stawiając mi wirtualną kawę. A tak naprawdę to herbatę, bo kawy to w sumie nie piję. Link w opisie filmu. Dobra, to może jakby będę mniej się czuł, że jestem taki biedny, nie? Dobra, no ale wracając do tematu, jeżeli właśnie chcecie kupić taki rower za ponad 10 tysięcy, czy no, to, no w tym wypadku za 15, to ja sobie nie wyobrażam, żebym miał na takich kołach klasycznych, nie? Z tymi klasycznymi szprychami, bo to jest po prostu, to jest po prostu dziadostwo, nie? Oto, tego typu szprycha. No to naprawdę, ja nawet tańsze rowery spokojnie można sobie złożyć za poniżej 10 tysięcy spokojnie można mieć koła z prostymi szprychami, nie? Spokojnie. No dobra. Więc te koła wyglądają całkiem przyzwoicie. Druga sprawa jest taka, że fajnie, że tutaj mają zaokrąglony ten rant. To jakby znacząco wpływa na wytrzymałość, żywotność i aerodynamikę, więc to też jest na plus. Bo też, chociaż już taka era tych kół, wiecie, tych ostrych kół już chyba minęła, nie? Bo jakieś takie właśnie były, że koła, że to były takie, wiecie, szpiczasty ten, że można było pomidora na tym ukroić, nie? <laughs> Ale chyba już te czasy minęły. No dobra, więc to mam jak najbardziej na plus. Jak na razie wszystko fajnie, pięknie. Idziemy dalej. No tak jak to wspominałem, to wszystko jest na tej 105.
I słuchajcie, ważna sprawa, znaczy to ogólnie jest rower szosowy, tak? Więc spodziewalibyśmy się, że korba będzie szosowa, no i faktycznie taka jest. Tu ważna sprawa, trzeba zwrócić uwagę, że tu jest korba z przełożeniem 50 na 34 i to jest taka, wiecie, korba ogólnie szosowa dla juniorów, nie? Jakby, jak to by dziwnie nie brzmiało, to nie oznacza, że to jest korba dla dzieci, tylko to jest korba nie dla zawodowców, no bo dla zawodowców to by była na przykład 53 na 39, nie? I takich korb unikajcie jak ognia, naprawdę tych 53 na 39 nigdy, choćby nie wiem co, choćby skały srały, nie kupujcie roweru na takiej korbie, bo to będzie powodowało bardzo zdecydowanie niższą kadencję, szczególnie na jakichś tam podjazdach i tak dalej, i to, wiecie, niszczy kolana, niszczy wasze zdrowie, zabiera przyjemność z jazdy i tak naprawdę skraca samo jeżdżenie, no bo w kontekście tam iluś tam lat to po prostu skróci waszą karierę najzwyczajniej w świecie, nie? Takiego, wiecie, miłośnika, amatora, tak zwanego juniora, tak? No bo te korby 53 to są dla, mówię, dla zawodowców to są, uwierzcie mi, siła, jaką ma wytrenowaną taki zawodowiec, to jest w ogóle, to jest niebo a ziemia, naprawdę. I tutaj, no tak to ludzie piszą, że tam, że tak ci użytkownicy tak się podniecają, że będą się ścigać, ale uwierzcie mi, choćby ktoś pomimo największych chęci, tak jak mówię, przeciętna osoba, ja nie mówię o takich, wiecie, harpaganach, nie? Ale taka normalna osoba, pomimo najszczerszych chęci, nie ma startu po prostu, najmniejszego startu do zawodowców, nie? Tacy może, wiecie, harpagani, coś tam lokalni ściganci, to może jeszcze jako tako, może coś tam bym może mogliby pomyśleć w ogóle o tym, ale tak nie kupować, ale może coś tam pomyśleć o takiej korbie większej, nie? No chyba, że byście mieli rower czasowy, ale ogólnie ten, choćby nie wiem co, nie idźcie w ten 53 na 39. To jest zdecydowanie lepsze, zdecydowanie. A w ogóle jak macie gravela, to jeszcze nawet coś mniejszego by pasowało mieć, ale dobra, to już tam mniejsza o to. I teraz tak, i teraz tutaj słuchajcie, jest zagwozdka, bo później jest kaseta, nie? I niestety nie pokwapili się, żeby napisać, jaki to jest rozmiar tej kasety. Ja też już szukam w paru miejscach, oczywiście no, ja nie jestem Chucky Norrisem, ja nie przejrzałem całego internetu w 15 minut, więc i też nie mam armii researcherów, ale z tego co ja widziałem na kilku stronach, nigdzie nie chcieli podać tego rozmiaru tej kasety dokładnego. No i tak sobie po prostu wszedłem, wpisałem sobie tą kasetę, tak, gdzieś tam w internet. No i wiecie, jest niby ta kaseta, tu jest rozmiar jej podany, bo to jest 11 na 34, tylko że tych wariantów jest kilka, nie? I tu też się można by naciąć, naprawdę. I teraz uwaga, do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że Jeżeli byście chcieli kupić i znowu nie jesteście zawodowcami, to ten rozmiar jest ok, tak? Ten rozmiar jest w porządku, nie? Więc szukajcie, nie wiem, można się zapytać w sklepie, jaki tam jest rozmiar tej kasety, żeby powiedzieli. Jeżeli powiedzą, że jest 11 na 34, to jest ok, to bym brał, nie? Ale gdyby powiedzieli, że na przykład jest 11 na 23 albo 25, to nie, to już ja już bym taki nie brał. To już jest bez sensu, nie? No, także tak to wygląda. Więc tutaj jest taki, wiecie, znak zapytania, nie? A wszystko inne, no co, no słuchajcie, no żyć nie umierać, nie? I ja też miałem taką zagwozdkę, że wydawało mi się, że jak zobaczyłem na tą cenę, no to już chyba na to mówiłem, że no wydawało mi się, że to jest trochę drogo, nie? I mówię, kurde, za 15 tysięcy rower, no to i na 105, no tak trochę lipa, nie? No ale no niestety, wiecie, no inflacja, dodruk i te sprawy, kredyt 0% i naprawdę ta cena nie jest jakoś szczególnie wygórowana, chociaż ja i tak uważam, znaczy ja po prostu uważam, że to jest dużo pieniędzy, ale jak za to, co ten rower oferuje, jak to, co jakby rynek pokazuje, co mówi, co jest na rynku, to okazuje się, że ta cena nie jest taka wcale zła. Powiedział, że jest taka dosyć przeciętna, nie? No jakoś wiadomo, nie jest jakaś super atrakcyjna, ale tak więc no podsumowując, bardzo fajny sprzęt, jak ktoś ma taki budżet, to myślę, że jest to bardzo fajny sprzęt. Tylko no trzeba pamiętać, tylko wiecie, wszystko fajnie, pięknie, no ten rower ma wszystko, ma to, co trzeba, nie? Tylko trzeba pamiętać jedną rzecz, że ten rower będzie niestety drogi w eksploatacji. To też zależy, kto ile jeździ, nie? Ale on będzie drogi w eksploatacji. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze właśnie ma napęd 12-rzędowy i one są o wiele droższe niż te jedenastki czy tam dziesiątki, tak? To jest po pierwsze. Po drugie, primo, on jest na hamulcach hydraulicznych. No, ja wiem, że hamulce hydrauliczne są fajne, przyjemne w użytkowaniu, tylko wiecie, one są przyjemne, jak rower wjeżdża ze sklepu, nie? Bo później jak się trochę pojeździ i to się zostawi i jakby nie będzie się latało po serwisach, co tam regularnie powiedzmy, to te hamulce nie będą tak chodziły idealnie, one coś tam zaczną piszczeć, obcierać i to będzie mega denerwowało. No i to właśnie, tak jak powiedziałem, to po prostu trzeba będzie chodzić z tym po serwisach, no i to będzie kosztowne, nie? No i właśnie o to chodzi, taki właśnie jest ten rower, że on jest ogólnie bardzo fajny, w dniu sprzedaży będzie po prostu obłędny, tylko że no, jak wiecie, przyjdzie proza życia, no to okaże się, że jest trochę drogi w utrzymaniu. Kolejna sprawa to jest to, że on ma DI2 i to jest znowu jakby, to jest może nie tyle, że to jest jakoś tam coś awaryjnego, bo może nawet i nie jest awaryjne, tak? Tylko to jest jakby, to jest kolejna rzecz, o której trzeba myśleć, nie? I ktoś może powiedzieć, o, to nie ma problemu, ja sobie mogę ją naładować, nie? No tak, tylko wiecie, to jest dokładnie taka sama, weźcie sobie sytuację, jaką na przykład macie z telefonem komórkowym, nie? I to wiecie, już ta jakby era tych Nokii tam bodajże 6310, gdzie ładowało się telefon raz na 2 tygodnie, to już dawno minęła.
Dzisiejsze te iPhony, czy tam jakieś Samsungi, czy tam czy coś, to się ładuje, nie wiem, raz dziennie, raz na 2 dni. To też zależy, kto ile używa, nie? No i słuchajcie, i wielokrotnie mi się zdarza i wydaje mi się, że właśnie, jeżeli komuś też się to zdarzyło, to dajcie oczywiście lajka albo napiszcie w komentarzu bateria, hashtag bateria. Jeżeli wam się zdarzyło w życiu, nie wiem, gdzieś pojechać, czy tam jakąś wycieczkę, czy tam, nie wiem, do rodziny, czy tam do znajomych i okazało się, że zapomnieliście naładować telefonu w domu, no a akurat w samochodzie, czy tam w tramwaju, no nie ma ładowarki, tak powiedzmy, czy tam nie macie. No i okazuje się, że jest lipa, nie? I naprawdę mi się to wielokrotnie zdarzyło. I to mi się zdarza, nie wiem, raz na 2 tygodnie powiedzmy, taka sytuacja, że gdzieś tam zapomniałem ten. I właśnie o to chodzi, to jest kolejna rzecz, o której trzeba myśleć, nie? I to jest, wiecie, to jest tak jak trochę jak z psem, że to jest kolejna rzecz, że gdzieś tam trzeba myśleć w jakiejś tam logistyce, że tutaj trzeba, wiecie, naładować, że to, że tamto. A gdybyście mieli takie klasyczne rzutki na linkę, to po prostu nic nie musicie z tym robić, po prostu wsiadacie i idziecie, tak? Ja właśnie mam takie, ja mam w swoich wszystkich rowerach te klasyczne te linki. Ja wiem, że może też one są troszeczkę mniej wygodne niż te DA2, sobie zdaję z tego sprawę, no ale mówię wam, to się po prostu reguluje raz na, nie wiem, powiedzmy sezon i już, nie? I tym nic nie trzeba robić, ja o tym w ogóle nie myślę, w ogóle o tym nie pamiętam. No właśnie, to jest to, nie? I to jest właśnie o to chodzi, że ten rower to jest taki, wiecie, no trzeba będzie o niego dbać, nie? I on będzie kosztowny, nie? Bo a tu właśnie zapomnicie, nie pójdziecie do serwisu, będzie problem z hamulcami, a to to, a to tamto, a to sramto. No ale jeśli byście, wiecie, tak jeździli, że tak powiem, w warunkach cieplarnianych, <laughs> tak jak był ten wywiad tego Trzaskowskiego z tym, z Stanowskim, nie? Tam u niego w chacie. Właśnie mówili, że to było wywiad jakby w warunkach cieplarnianych podobno. No właśnie, i o to chodzi, że tutaj jak będziecie jeździli w warunkach cieplarnianych, będziecie mieli wszystko, wiecie, jak to się mówi, pod kontrolą, bo już tak macie, bo na razie jakby do tej pory macie za mało rzeczy, które macie na głowie i chcecie sobie dołożyć coś nowego, no to tak, to wtedy naprawdę on się wam na pewno odwdzięczy. Odwdzięczy wam się przyjemnością z jazdy, prędkością i tak dalej. No ale to no właśnie za jaką cenę, nie? Pytanie. A, i jeszcze taka jest ciekawostka, taka śmieszna rzecz, którą tutaj doczytałem też się. I oni to tak się, wiecie, podniecali, że zobaczcie, w porównaniu do Giulio Evo to jest jakiś inny model z tej firmy. Osiągnięto redukcję oporu o 9%, nie? Daje to przewagę 1,5 wata, daje to przewagę oszczędności 1,5 wata. I słuchajcie, to dlaczego to jest śmieszne? Bo ja jakiś czas temu robiłem taki film też Daję jego teraz tą miniaturkę na ekranie. Odnośnie oporów aerodynamicznych i jakby z tego naprawdę to jest bardzo ciekawy i bardzo pouczający film, polecam wam wszystkim obejrzenie go. I naprawdę jak po obejrzeniu tego filmu uświadomicie sobie, że te wszystkie takie teksty, nie, to jest po prostu bełkot, nie? Te wszystkie, że jakieś tam 1%, jakieś 2%, bo naprawdę, jeżeli naprawdę chcecie bardzo dużo zaoszczędzić watów, to musicie się nauczyć jeździć w odpowiedniej pozycji, to jest raz. Musicie mieć, nie wiem, na przykład odpowiedni kask, musicie mieć odpowiednie ubranie. I to daje przewagę nie 1,5%, tylko na przykład daje 20% przewagi, nie? Takie właśnie, takie przygotowanie, że tam powiedzmy tej pozycji i takich tam rzeczy, nie? A ta rama to wiecie, to jest taka wisienka na torcie, więc naprawdę jeżeli chcecie od czegoś zacząć, znaczy ja nie mówię, że jakby to przekreśla ten rower, nie, absolutnie tego nie mówię, tylko bardziej ja bym to tak potraktował taki wpis tak bardziej humorystycznie, nie? Że to jest takie, wiecie, anegdotka, że możecie sobie poopowiadać wśród znajomych i się po prostu z tego pośmiać, nie? Bo to jest takie, wiecie, pis na wodę, fotomontaż, ale naprawdę, jeżeli chcecie naprawdę poprawić swoje osiągi, to nie kupując taką ramę za 10 tysięcy czy tam za 20, tylko naprawdę mając kask, odpowiedni kask, odpowiedni strój i przede wszystkim odpowiednią pozycję. To jest najważniejsze tak naprawdę na rowerze. A wszystko inne to jest takie, wiecie, no coś tam daje, ale to wiecie, no to może jak się jest zawodowcem znowu, jak się jest zawodowcem, się jeździ w Tour de France, to może coś tam by dało te 1,5%, ale jak jeździcie amatorsko, to nie, to bez sensu w ogóle na to wydawać. No dobra, to tyle na dziś. Jak się Wam podobało, to oczywiście lajkujcie. Napiszcie w komentarzu koniecznie hashtag bateria, <laughs> jeżeli Wam się taka sytuacja zdarzyła kiedykolwiek. No i jakby pamiętajcie, że jak macie jakiś tam problem z zagwozdkę, czy jakby chcecie jakiejś takiej pomocy przy serwisie samego roweru, to piszcie do mnie śmiało. Wiadomo, znaczy mówię tak, bo wiadomo, że nikt nie będzie chciał jechać ze Szczecina, chociaż nie, mam takiego jednego znajomego, który przyjechał ze Szczecinka, aż to jest w sumie nie, to jest trochę bliżej niż Szczecin, ale też bardzo daleko, nie? Więc pozdrawiam, jak ogląda ten film. No, także mówię, jak jesteście z Warszawy i okolic, to piszcie śmiało, ja wam z miłą chęcią coś tam podpowiem, zrobię, możemy się gdzieś spotkać, nie wiem, pojeździć, wszystko jedno. Także no, to tyle na dziś. Oczywiście lajkujcie, subskrybujcie, żeby nie was nie minął kolejny taki materiał. A, no i oczywiście możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę. Cześć!